Witam, Arkadiusz Marcjanek, techmaniak kropka p l. Olympus S Z trzydzieści jeden M R należy do segmentu superzoomów, a producent określa go mianem wielofunkcyjnego narzędzia do filmowania. Czemu w moim głosie przebrzmiewa sceptycyzm i na co tak naprawdę stać ten oryginalnie zaprojektowany aparat? Zobaczmy. Konstrukcja kompaktu jest charakterystyczna dla linii Traveler i tylko dla niej. Producent postanowił wypełnić lukę półhybrydową formą i designem zawieszonym gdzieś pomiędzy urządzeniem kieszonkowym a klasycznym superzoomem. Można z czystym sumieniem powiedzieć, że eksperyment się udał. Do tej pory każdy model serii S Z odznacza się miłym dla oka wyglądem i praktycznym gripem. Jednocześnie dzięki wystarczająco małym gabarytom schowamy go do kieszeni kurtki. Ponadto S Z trzydzieści jeden otrzymał metalową opaskę ze szczotkowanego aluminium na panelu przednim. Co można powiedzieć o pracy aparatu? Przede wszystkim jest komfortowa. Ergonomicznie rozlokowany interfejs można od czasu do czasu wspomóc ekranem dotykowym. Nie jest to jednak smartfon ani tablet i stanowczo lepiej wpatrywać się w duży przejrzysty wyświetlacz niż próbować paluchem wskazać punkt ostrzenia. Zdjęcia i filmy wykonane S Z trzydzieści jeden stoją na wysokim poziomie, choć nie są idealne. Na materiałach testowych nie znaleźliśmy co prawda żadnych defektów, ale silniki zoomu i autofokusa są stanowczo zbyt głośne. Sytuację trochę ratuje stereofoniczny mikrofon, tryb M R, masa efektów artystycznych oraz tryb Full H D sześćdziesiąt p nadający się do slow motion. Jednak to wciąż za mało, aby nazwać aparat wielofunkcyjnym narzędziem filmowania. Podsumowując, Olympus S Z trzydzieści jeden M R to aparat wart naszej uwagi, jeśli szukamy wygodnego superzoomu do fotografowania naszpikowanego ciekawymi efektami i automatyką. Niestety miłośnicy filmowania powinni szukać dalej.